Prada, w tym przypadku linia Miu Miu, lubi piankę do czyszczenia. Wyczyściłem te buty po remoncie, jak widzicie, tą oto pianką za pomocą szczotki soft. Ładnie udało się to doczyścić. Następnie po wyczyszczeniu dokładnie wytarłem ściereczką i teraz czas, żeby wypolerować ten lakier, żeby był taki śliski, żeby się ża- żadne zabrudzenia do niego nie lepiły. Do tego użyję specjalnego płynu do polerowania lakierek i zobaczcie, jakie to jest proste. Nakładam płyn i wystarczy tylko czysta ściereczka. Ja używam takich ściereczek i wystarczy wypolerować. Różnica jest kolosalna. Ten jest bardzo śliski, wypolerowany. Jeszcze tylko obcasiki, paseczki i buty będą gotowe. Pozdrawiam, Szewc Damian.